Chodzę sam po zaułkach pełnych dawnych spraw, po alejkach parków, które znam, z wyrzucone kalendarze. Teraz z mikronem z odsłuchem, bo właśnie tak się nie da.
Gdzieś w zabłoconych butach pójdę stąd, zetrę kurze z książek białych stron, wizytówkę zamaluję, zamknę drzwi gdzieś na skrzyżowaniu wszystkich czterech dróg. Wybuduję dom z prawdziwych słów, odnajdę siebie w takim domu.
No i co, wystarczy?
Zbyszku, jak to słychać? Gitar brakuje? Idzie noc, zadźwięczało już ostatnie szkło. Tak by się z nim aż do rana szło, tak do świtu by pomarzyć. Pada deszcz, chodzą przemoknięte hełmy, wiesz. Stanął zegar, no i rób co chcesz. Nic nowego się nie zdarzy. Minął czas.
Dziękujemy.
Początki naszego zespołu to sięgają lat 70., dokładnie to był 73 rok, 1973. No i sięgają, oczywiście wywodzimy się jako zespół z Politechniki Krakowskiej, z tradycji rajdów Politechniki. Wtedy rajd Politechniki Krakowskiej, no to było takie bardzo duże, bardzo ważne wydarzenie. To trwało mniej więcej różnie, tam od 5 do 3 dni, zależy jakie tam jakieś trasy były. I oczywiście oprócz tych typowo turystycznych akcentów, czyli tam zwiedzania, gdzieś tam, prawda, chodzenia na trasie, śpiewania przy ogniskach, bacówkach, schroniskach, również zawsze na zakończenie rajdu był organizowany konkurs piosenki turystycznej i w pewien sposób no, to też zarzutowało no, między innymi na fakt, że zetknęliśmy się z tą piosenką. Grupy, które wtedy występowały, wędrowały gdzieś tam po tych trasach, przyjmowały jakieś takie najdziwaczniejsze nazwy. Ja do dzisiaj pamiętam zespół Zachodnia Ukraina, zespół Kosa Ostra, takie no, My też mieliśmy swoją grupę taką śpiewającą troszeczkę, nazwijmy to delikatnie, takie biesiadno-rajdowe piosenki, taki troszeczkę folklor rajdowy. I przyjęliśmy nazwę Browar Żywiec. No dzisiaj to może się troszeczkę inaczej tu jakoś kojarzy, tak bardziej komercyjnie. Natomiast w tamtych czasach no to piwo żywieckie było czymś takim bardzo trudno osiągalnym, no powiedziałbym w pewien sposób nobilitującym, więc inaczej to brzmiało niż dzisiaj. Dzisiaj to tak no, kojarzy się troszeczkę inaczej, no niemniej my już nazwy zmieniać nie zamierzamy i <laughs> nie zmienimy. Mniej więcej po roku tych takich początków, takich czysto rajdowych, tego folkloru rajdowego, dołączył do nas, do zespołu Jurek Reiser. No zresztą byliśmy wspólnie na jednym roku, Jurek też tam wędrował z gitarą, śpiewał, no wiedzieliśmy wszyscy o sobie, wiedzieliśmy, gdzie kto tam coś śpiewa, coś gra. Jurek pojechał z nami do Szklarskiej Poręby, tam zetknęliśmy się troszeczkę z taką liryką turystyczną, z taką piosenką bardziej już mniej biesiadną, mniej chóralną, ale bardziej opartą na bardzo dobrej treści, tam na piosenki Wawrykiewicza, Belona, Andrzeja Wierzbickiego. I okazało się, że Jurek powiedział nam wtedy: słuchajcie chłopaki, no ja też coś tam piszę takiego, może byście posłuchali. No rzeczywiście okazało się, że pisze i to pisze doskonałe rzeczy, prawda, i bardzo dobre w treści i Jurek był człowiekiem bardzo muzykalnym, także również muzykę pisał bardzo ciekawą. No zresztą jego zainteresowania muzyczne nie ograniczały się tylko i wyłącznie do piosenki turystycznej czy poetyckiej. Grał również stare standardy, tam typu Beatlesów, Shadowsów, śpiewał również w chórze mariańskim, więc miał te takie zainteresowania dość rozległe. No i w zasadzie osoba Jurka wpłynęła na to, że zmieniliśmy charakter tego naszego śpiewania z tego pierwszego okresu takiego biesiadnego, który tam wątpię, czy ktokolwiek pamięta, może za wyjątkiem samych zainteresowanych. Poszliśmy w tą krainę łagodności, w krainę tej takiej liryki turystycznej, czyli generalnie w te piosenki Jurka Reisera. No i wtedy powstały chyba te takie największe, najwspanialsze piosenki, czyli tam Jaworzyna, Wielki Wóz, Wróżby wiosenne, Wieczór, Panna Kminkowa. No, jeździliśmy oczywiście na wszystkie tamtejsze, znaczy ówczesne, również dzisiejsze festiwale, czyli do Szklarskiej Poręby, na Bazunę, na Japę. No, Może no, nie wypada się chwalić, ale coś tam nam się udawało wygrać, tak to nazwijmy. No i teraz z perspektywy czasu widzę, że no wiele piosenek, no chociażby Jaworzyna czy Wielki Wóz, myślę również Panna Kminkowa, to już jest w tej chwili, to są już takie standardy turystyczne, prawda, już powiedziałbym coś w rodzaju klasyki. Później była przerwa, tak bym to powiedział, no po prostu pokończyliśmy studia, pozakładaliśmy rodziny, zaczęły przychodzić na świat dzieci, normalna rzecz, po założeniu rodziny trzeba było myśleć o pracy, o jakimś utrzymaniu, o tej prozie dnia codziennego. No niemniej zawsze staraliśmy się jakoś od czasu do czasu spotykać, gdzieś troszeczkę pomuzykować, czasami gdzieś wystąpić. No, ponieważ no, byliśmy raczej taką grupą przyjaciół, grupą dobrych znajomych, prawda, połączonych wspólną pasją, a nie po prostu niezawodowymi muzykami, którzy z tego żyją, którzy w ten sposób zarabiają. Zresztą taki trzon zespołu wtedy, no to była nas trójka, znaczy Jurek Reiser jako lider, wokalista, również grał oczywiście kompozytor, grał na gitarze akustycznej, rytmicznej. Ela Lech, później Unarska, tak po wyjściu za mąż, wokalistka, no i moja skromna osoba, ja po prostu grałem na gitarze klasycznej. I gdzieś tak powiedzmy już po roku 2000 troszeczkę nastąpił jakiś taki pewien renesans. Mieliśmy już trochę więcej czasu, dzieci dorosły, to już nasze takie życie już było bardziej ustabilizowane, gdzie no, zaczęliśmy już trochę po prostu więcej też muzykować.
Nareszcie wam znaleźli właściwe miejsce.
I wtedy również Jurek napisał kilka nowych piosenek. No to była przede wszystkim Księga Życia, to był utwór Nasza Jaworzyna, no i jeszcze powiedzmy kilka innych utworów. I wtedy też udało nam się, tak powiem, udało się nagrać jedną, jedyną płytę, którą nagrywaliśmy no przede wszystkim po to w 2005 roku, żeby coś zostało dla potomności, żeby nie w celach jakichś takich no bardzo powiedzmy sobie komercyjnych, no bo tu to nie miało sensu, natomiast chodziło przede wszystkim o pamiątkę. No niestety tak się złożyło, że 2 lata po wydaniu płyty, w tym 2007 roku, Jurek odszedł, tak jak my to mówimy, na niebieskie połoniny.
I w zasadzie no, był wtedy problem dość duży, tak z Elą się zastanawiałem, czy w ogóle jest szansa, żeby jeszcze tą Jurka twórczość jakoś tak pokazywać na żywo, czyli wykonywać to właśnie w tym takim stylu dość delikatnym, lirycznym. I wtedy chęć pomocy zadeklarował tutaj nasz przyjaciel Paweł Małysiak. Paweł, że tak powiem, na co dzień gra w takiej wspaniałej formacji Krakowska Grupa Bluesowa. Jest tam gitarzystą, wokalistą, jest liderem tej formacji, a równocześnie od dość dawna znaliśmy się, on znał również piosenki Jurka Rajzera, osobiście też byliśmy dobrymi kolegami. No i w zasadzie ta deklaracja Pawła, że spróbuje zagrać te piosenki dokładnie w takim samym stylu, no może nie dokładnie, bo to jest niemożliwe, ale prawda, starając się utrzymać ten taki łagodny, delikatny styl, no to wpłynęła na to, że na tą naszą decyzję, że jednak spróbujemy coś razem pograć i jeszcze po prostu kontynuować to co zaczęliśmy w tym 73 roku. No tak się złożyło, że mniej więcej po 2 latach tego wspólnego grania Ela Unarska podjęła decyzję o odejściu w prywatność. Prawda? No, z bardzo ważnych dla niej powodów. No i znowu był pewnego rodzaju kryzys, bo tak naprawdę znowu zostałem ja i Paweł, czyli tylko we dwójkę. No ale no, na szczęście okazało się, że przepięknie śpiewa żona Pawła, Ania, która też od dość dawna te piosenki znała, śpiewała. Również Asia tutaj obecna ze środowiska łódzkiego w Łodzi. W Łodzi jest takie wspaniałe środowisko, turystyczne, które no, zna dosłownie wszystkie piosenki, robią tutaj w Kei, dawniej w Zapiecku, śpiewanki, tego typu imprezy. Asia również wcześniej prywatnie znała się też z browarem, znała się z Jurkiem. No i po prostu postanowiliśmy dalej w czwórkę te jurkowe piosenki, nie tylko zresztą jurkowe, od czasu do czasu gdzieś tam zaprezentować. No i mniej więcej 1,5 roku temu, tak w sumie, no powiedziałbym dość przypadkowo, tutaj Paweł zaprosił na jeden z naszych koncertów, że tak powiem, wirtuoza perkusji Jaśka Budziaszka, który jest gdzieś tutaj, o jest, stoi tutaj, który po prostu tam usiadł z nami, <laughs> troszeczkę pograł.
Siadaj. Wiedziałeś, kiedy przyjść.
No i jak pograł, no to został i odnoszę wrażenie, że mu się to podoba, ale to już chyba on raczej o tym coś niecoś by powiedział.
Uwielbiam, że tu jest coś więcej niż piwo. Tu są wspaniali ludzie i mało tego, mają tyle piany radosnej w sobie, że która chyba się nigdy nie skończy.
Mi się wydaje tak, że dość istotne jest to, że jesteśmy taką grupą przyjaciół, że my rzeczywiście doskonale czujemy się w swoim towarzystwie, nie tylko w swoim, bo to jest szersza grupa ludzi, prawda, mamy związanych z tą krainą łagodności, my się spotykamy gdzieś tam w Szklarskiej Porębie, na Bazunie, na Gordstoku, mamy swoje przyjaźnie, taką naszą bardzo zaprzyjaźnioną, ulubioną grupą od dawnych lat to jest grupa Seta. Tu siedzi nasz serdeczny przyjaciel Stasio Rogowski z grupy Seta. I wydaje mi się, że bardzo istotne też jest to, że ja tak może to zabrzmi tak niesamowicie górnolotnie i tak dość patetycznie, ale przypomina mi to troszeczkę tą wojtkowo-belonową, że tak powiem, ideę wspólnego bytowania, prawda, tam dzisiaj są troszeczkę inne czasy, no dzisiaj liczy się ten sukces estradowy, liczy się, prawda, ilość tam sprzedanych płyt, jakiś powiedzmy wynik finansowy, no natomiast no, troszeczkę mniej liczy się ten fakt, że ludzie z sobą pobędą, pośmieją się, pożartują, pośpiewają, no ale my po prostu, no my już jesteśmy takie trochę, powiedziałbym, szare łosie, gdzie no, od tej tradycji, no przynajmniej ja nie mam zamiaru odstępować i raczej no chyba ta idea Wojtkowa tego wspólnego bycia, tu myślę, że Janek też coś powie na ten temat.
Cała tajemnica polega na tym, ja mówię, objechałem kulę ziemską wiele razy w koło, byłem wszędzie, zgrałem z różnymi muzykami na świecie. Ja mówię, zakosztowałem wszystkich rozkoszy tego świata, a teraz wiem, że jedyna rzecz, która się w życiu liczy, to jest przyjazny dotyk dłoni drugiego człowieka. I proszę mi wierzyć, że to, że my tam sobie gramy, to jest tak przy okazji naszych spotkań, bo to jest fantastyczne przeżycie, bycie razem naprawdę. I tego dzisiaj w muzyce rozrywkowej trudno znaleźć. Natomiast jeżeli chce się spotkać naprawdę fantastycznych przyjaciół, poznać ich, to możecie to tylko w tej grupie ludzi, którzy uwielbiają przyrodę. Skąd to się bierze, że jak w przyrodzie człowiek Jest bliżej absolutu, bliżej miłości, bliżej szczęścia. Ci ludzie, którzy uwielbiają przyrodę, to ludzie samo dobro się polubić. A ja mówię, pokój i miłość pochodzą tylko od Pana Boga, a w górach bliżej spotkać można Pana Boga niż gdziekolwiek. A teraz dlaczego my się tak lubimy? No bo coś nas połączyło, a tego się nie da napisać w ogóle. To nie to, że przyjdziemy do garderoby, nas będą pacykować i będziemy wysuwać przed ludźmi, kłaniać się, tylko że tam to jest w ogóle nieważne, bo najważniejsze.